Likuję bawić za pół roku. Nie likuję, nic nie mówię.
Daj gryza, bo mnie wkurwia to życie jebane.
Żeby jesteś rozjebany.
Ale gryza, kurwa.
Wykurwię ci petardę. Nie, to jest moja dieta, ja mam wyliczone, jestem głodny. Nie, niech ci Daga zrobi. Nie dotykaj mojego jedzenia.
Ale gryza, śmieciu jebany, gryza, kurwa.
Od razu ci mówię, że wstaję i wjeżdżam ci w giry, wjeżdżam w kaloryfer. Nie dam ci kurwa nawet hapsa małego. Nawet... Odejdź. Nie wkurwiaj mnie.
Ale małego gryza, kurwo.
Nie wkurwiaj mnie. Nie.
Ale ty jesteś pojebany.
Nie dam ci.
A pamiętasz, co ja ci dałem wczoraj gryzkę?
Kurwa, dobra, masz. Pierdolę. No niech ci Daga zrobi, Daga!
Nie, ja mam ten.
Kurwa, nie, nie. Wszystkim się podzielę. Pieniędzmi dałbym ci wszystkie.
Ja pamiętam, ale się podzieliłem z tobą tym.
No hapsa se wziąłem. Ja wszystko bym ci dał, ale kurwa od żarcia wara.
No, ale ja też mam psa. No.